No cześć, siemanko, z tej strony Pablitoo i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj porozmawiamy sobie znowu o produktach do włosów, natomiast tym razem będą to produkty, które możecie kupić w drogerii, a konkretnie w Rossmannie. Mowa tutaj o serii do włosów Hair Expert, którą poleca sam Wojciech Zieliński, który tutaj w Warszawie posiada swój własny salon fryzjerski i reklamuje te produkty swoją twarzą na opakowaniach. Trzeba mieć naprawdę dużo pewności siebie i wiary w produkt, żeby umieścić swoją twarz na kosmetyku, według mnie. Także przychodzę do Was z opinią, czy te kosmetyki są spoko, czy one są przereklamowane, czy są po prostu do dupy. Także serdecznie zapraszam Was na odcinek, jeżeli jesteście zainteresowani. Zanim zaczniemy, oczywiście bardzo zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, aby być ze mną na bieżąco, no i odwiedzenia moich social mediów, tam się oczywiście bardzo dużo dzieje. Tak jak już mówiłem nieraz, jeśli nie ma mnie tutaj na YouTubie, no to jestem zapewne tam, także możecie mnie śledzić na Instagramie, chociażby po to, żeby widzieć moje dzień dobry, które staram się wrzucać każdego dnia. Przede wszystkim y, ja nie stosowałem wszystkich produktów, jakie są dostępne w tej serii. Y, przetestowałem tylko te, które po prostu y, chciałem dopasować do swoich włosów i sprawdzić, czy one będą faktycznie działały lub po prostu poprzez samą ciekawość danego produktu. I te linie, które przetestowałem, to jest cała linia oczyszczenia, czyli ta z zieloną banderolą. Jeżeli chodzi o linię regeneracja, to przetestowałem szampon oraz spray oraz maskę nawilżającą z kwasem hialuronowym. Jeszcze z tego co wiem i z tego co pamiętam dokładnie, to jest jeszcze taka z żółtą obwolutą i to jest bodajże seria Połysk, czyli z tego co kojarzę nadaje się ona do włosów farbowanych. Także na pewno widzicie w tej chwili zdjęcie tego, bo ja tego akurat nie mam i nie testowałem. Także zacznę może od serii, którą ja stosowałem najczęściej i tak naprawdę e, szamponu jest tutaj może jeszcze na maksymalnie dwa użycia, bo faktycznie stosowałem go bardzo często, odżywki jest trochę więcej. Natomiast jest to linia oczyszczenie i objętość, czyli coś, co powinno mi się sprawdzić jako kosmetyk do przetłuszczającej się skóry głowy. Zarówno szampon, jak i odżywka są dwanaście w jednym, czyli po prostu w jednej butelce mamy dwanaście cudów włosowych, które sprawią, że nasze włosy będą cudowne. I tak naprawdę każdy z tych kosmetyków jest ileś w jednym, także e, to jest wszystko takie multikulti. Jeżeli chodzi o tą linię, to przede wszystkim e, bardzo fajnie oczyszcza skórę głowy i też e, ma najfajniejszy zapach, jeżeli chodzi o te wszystkie kosmetyki. Najbardziej mi on przypasował, jest taki fajny, świeży, delikatny, kojarzy się w sumie jednoznacznie z szamponem, ale jakby nie pachnie jak taki zwykły kosmetyk, tylko faktycznie ma coś w sobie takiego, że czuje się takie fajne odświeżenie na tych włosach. Jeżeli chodzi o szampon, to tak jak wspomniałem, on bardzo fajnie oczyszcza skórę głowy. Jeżeli chodzi o tą objętość, to faktycznie sprawia, że włosy są takie naprawdę lekkie i nadają, nadaje faktycznie tego wolumen, które tak tutaj jest opisywane. Jeżeli chodzi o odżywkę, to ona sprawia dodatkowo, że włosy są takie bardzo miękkie, jakby przedłuża efekt działania tego szamponu. Tutaj mamy w składzie zieloną glinkę, zieloną herbatę między innymi. Zielona glinka właśnie bardzo fajnie oczyszcza z nadmiaru sebum. I tak, każdy z produktów, z tego co pamiętam, kosztuje dokładnie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, czyli mamy dwadzieścia pięć złotych za przykładowo jeden szampon.
Więc jest to spoko cena jak na efekty, które dostajemy, bo są to takie efekty jak po profesjonalnych kosmetykach lub po zabiegu właśnie w salonie. Natomiast powiem tutaj o małym ale, ten efekt nie jest jakby taki długotrwały. Chodzi mi o to, że mm, po umyciu głowy na drugi dzień jakby już było widać, że te włosy są mimo wszystko bardziej przyklapnięte, trochę już bardziej przetłuszczone. To nie jest coś, co jakby da nam takie odświeżenie na powiedzmy te góra dwa trzy dni, e, zanim umyjemy znowu głowę. Natomiast jako że to są kosmetyki drogeryjne i kosztują dwadzieścia pięć złotych, no to jakby i tak jest to bardzo dobry e, efekt, jeżeli chodzi o włosy. I tak naprawdę to jest taki całodniowy, Mm, więc jeżeli ktoś myje głowę codziennie, to w zasadzie tego nie zauważy. Jeżeli nie, to wydaje mi się, że może być tutaj jednak trochę rozczarowany, dlatego że tak jak mówię, to nie dawało mi osobiście takich długotrwałych efektów. Chyba że stosowaliście i macie inne zdanie na ten temat, to oczywiście podzielcie się nim w komentarzu, chętnie poczytam. Kolejne dwa produkty to jest właśnie z tej serii Regeneracja. I mamy tutaj szampon dwanaście w jednym oraz spray akurat osiem w jednym. Zacznę może od szamponu. Jeżeli chodzi o szampon, to jest on zdecydowanie bardziej nawilżający niż ta zielona seria, którą przed chwilą Wam pokazywałem. On bardziej dociąża te włosy, ale nie obciąża. To jakby mam tutaj na myśli dwie zupełnie inne rzeczy. Dociążone mam na myśli, że są takie bardziej wygładzone, nie puszą się, a obciążone to po prostu miałbym na myśli to, że się przetłuszczają. Natomiast na szczęście tego efektu nie ma, chociaż byłem pewny, że ten szampon może mnie obciążyć, bo z reguły wszystko, co ma w sobie repair albo regeneracja, raczej kończy się tym, że właśnie mam obciążone włosy i nie jestem zadowolony. Na szczęście akurat ten szampon jest o tyle delikatny, że tego nie robi, a daje fajny efekt właśnie takiego wygładzenia i takiego dociążenia włosów. Nie wiem, jak jest z tą regeneracją, ponieważ uważam, że stosowałem go mimo wszystko znacznie mniej niż tego zielonego. On ma tutaj powiedzmy taką połowę butelki. Um, nie miałem może aż tak też zniszczonych włosów, bo no ja z włosami nic nie robię, nie rozjaśniam ich, nie farbuję, czy nie, nie robię żadnych innych zabiegów na nich, więc może tutaj nie było co naprawiać. W każdym razie na pewno sprawiał, że włosy były takie fajne, miękkie i takie naprawdę bardzo przyjemne w dotyku. Jeżeli chodzi o spray, no to ja głównie go stosowałem na wilgotne włosy, potem sobie je suszyłem i faktycznie sprawiał, że włosy są takie przyjemnie, tak delikatnie miękkie, ale też właśnie sprawiał, że te włosy się nie puszyły, nie były w jakiś dziwny sposób stojące, powykręcane, tylko właśnie były też fajnie takie doklepane. Także akurat tak naprawdę spray kupiłem tylko z samej ciekawości, ja raczej nie korzystam z takich rzeczy, jeżeli chodzi o rzeczy takie nie do spłukiwania. Staram się raczej tego unikać, bo po prostu zdarza mi się, że czuję taki dziwny dyskomfort, jakby te włosy były polakierowane i po prostu mam wrażenie, że są automatycznie nieświeże. Akurat po tym tego nie było, aczkolwiek już przyzwyczajony, że tego nie używam, to pewnie, pewnie będę po prostu zapominał o tym. Ostatnia rzecz, jaką mam dzisiaj Wam do pokazania, to jest maska.
Wish that we never met.
But you act like we never.
Maska, która zawiera w sobie kwas hialuronowy i dipantenol, czyli to jest jakby taka typowa maska, która ma nawilżyć nasze włosy. I tej maski byłem też bardzo ciekawy. Przede wszystkim trochę się jej bałem, ze względu na to, że zdarzyło mi się, że akurat szampony czy w ogóle produkty do włosów, które zawierały w sobie kwas hialuronowy, potrafiły mi jeszcze bardziej obciążyć włosy. Na szczęście ta maska tego nie robi, a robi naprawdę zarąbiście miękkie włosy. Są takie odżywione, są takie naprawdę miękkie, nie puszą się, są fajnie nawilżone, także akurat ona jest bardzo przyjemna i bardzo fajna, więc polecam nawet tym osobom, które właśnie mają problem z przetłuszczającymi się włosami. Co jest fajne, to to, że ma tutaj to takie zamknięcie. Przede wszystkim bardzo ładnie pachnie, tak bardzo świeżo i ma taką konsystencję. Nie spotkałem się jeszcze z taką maską do włosów, ponieważ w większości masek, jakie miałem, jakie miałem, miały taką konsystencję taką bardzo budyniowatą. Ta jest bardziej taka jogurtowa, bardziej taka sztywna, stała, także e, bardzo fajnie się ją rozprowadza, nawet można ją później sobie fajnie rozczesać, ale się nie grudkuje, także jest naprawdę taka jak takie twardsze masło, no nie wiem, to jak masło do włosów, bardziej bym to określił niż jak maska, ale jest bardzo fajna w swojej konsystencji. To oczywiście też jest maska dwanaście w jednym, tak jak mówiłem, wszystko jest ileś w jednym. W każdym razie spełnia swoje zadanie i naprawdę przyjemnie się jej używa. Oprócz nawilżenia ona też dodatkowo wzmacnia włosy, także uważam, że naprawdę spoko. To teraz może co ja w ogóle uważam na temat tych kosmetyków. Jeżeli chodzi o mnie i o właśnie takie drogeryjne kosmetyki, które są sygnowane czyimś nazwiskiem, uważam, że cena jest bardzo spoko i ich działanie również jest bardzo w porządku. Także tutaj akurat byłem miło zaskoczony. Tak jak mówiłem, ja, mi najbardziej przypadła do gustu ta zielona seria i myślę, że nawet byłbym w stanie pokusić się, żeby jeżeli skończy mi się jakiś szampon, to na pewno chętnie kupię sobie właśnie jeszcze raz ten sam. To jest właśnie taka najfajniejsza seria, jeżeli chodzi o moje włosy, czyli o taką skórę przetłuszczającą się. Bardzo fajnie oczyszcza, ale nie robi przez to takich tępych włosów, więc osobiście uważam, że nadaje się do takiego codziennego użytku. Mi ona z włosami nic nie zrobiła, włosy nie były suche, nie były jakieś takie dziwnie tępe, jak od lalki czy coś w tym stylu, także mogę polecić. No i oczywiście w połączeniu z tą maską nawilżającą, jakby to jest dla mnie taka najlepsza kombinacja. Ta odżywka oczyszczająca oczywiście też jest w porządku, natomiast jeżeli chcemy uniknąć takich puszących się włosów, to dla mnie najfajniejsza właśnie była e, to oczyszczenie i do tego to nawilżenie. Także to jest takie jakby moje ulubione kombo. To taki szybki film, bo uważam, że nie ma za bardzo co się rozgadywać tutaj na ten temat. Mam nadzieję, że Wam się przydał. Dajcie oczywiście koniecznie znać w komentarzu, czy też stosowaliście któryś z tych produktów. Być może stosowaliście tą linię żółtą. Napiszcie, jak Wam się sprawdziło, jak Wam się podobało. No i Waszą ogólną opinię na właśnie na temat linii Hair Expert, jeżeli ją używaliście, używałyście. No i co? Ja Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku, a na tą chwilę trzymajcie się, na razie, cześć!